Witam wszystkich kolegów hodowców. W tym sezonie idziemy na żywioł. Widzimy tutaj tylko trzydzieści gołębi młodych naszykowanych do sezonu. Wywożone były tylko sześć razy, bez lotu próbnego z kabiny. Od razu e, brały udział w locie konkursowym, komplet w domu. Bardzo zachęcam do śledzenia dalszego losu tych gołąbków w lotach. E, I tutaj właśnie nasuwa się nam takie bardzo e, ciekawe pytanie. E, czy tak zwane e, fermy, czyli e, hodowanie około stu pięćdziesięciu gołębi młodych jest potrzebne? Czy tak właśnie takie trzydzieści da sobie radę w sezonie? Tutaj chciałbym podzielić się taką pozytywną rekomendacją karmy z firmy ProBio L S S dla gołąbków młodych. To oto właśnie karmę podajemy naszym gołębiom. Nie mamy ich wiele, bo jest trzydzieści gołąbków przeznaczonych do lotów. Z pierwszego lotu komplet w domu. Zobacz. Da się właśnie tutaj zauważyć na tym filmiku nawet na wieczornym oblocie, jak chętnie latają na tej karmie. A też właśnie trzeba uważać z tymi karmami dla młodych, żeby nie wkradło się gdzieś tam adeno. Także to jest taka optymalna mieszanka dla gołąbków młodych. Tutaj proszę sobie zobaczyć.
Firma ProBio. Można sobie zamówić y, przez internet. Y, Koszt takiego woreczka dwadzieścia kilogramów około siedemdziesiąt dwa złote od producenta. Tam trzeba sobie wtedy zamówić jakąś większą ilość. Mają również inne bardzo fajne karmy. No ale na początek chcieliśmy pokazać mm, tą dla młodych. Taka naprawdę bardzo pozytywna opinia. Fajna, czysta karma. Do końca wszystko jest wyjadane. Gołąbki są zdrowe, mają dobry kał po tej karmie, nic się z nimi nie dzieje. Także serdecznie polecam. Firma ProBio.